Czy kiedykolwiek to czułeś, bez względu na to, ile próbujesz, wydaje się, że utknął w niekończącej się bitwie? To, że każde powstanie jest nie tylko przeszkodą, ale testem, tak jakby coś większego przygotowuje cię do celu, którego jeszcze nie zobaczysz? Co jeśli powiem ci, że nic z tego nie jest przypadkiem, że cały twój ból i upadki są częścią procesu niezbędnego do wzbudzenia twojej prawdziwej siły? Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego tylko nieliczni zostaną wybrani do tej podróży i jak twoje życie może się odwrócić, którego nikt nie oczekuje. Zanim będziesz kontynuować, chcę, abyś zrobił teraz trzy rzeczy. Zostaw swój podobny, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Zapewnia to, że nie tracisz żadnych treści, które mogą zmienić sposób myślenia i przygotować cię na duży zwrot. A teraz chcę, żebyś skomentował. Moja rewolucja zaczyna się teraz. Ten komentarz jest nie tylko wyrokiem, ale deklaracją zobowiązania. Oświadczenie, że przyjmujesz połączenie i jesteś gotowy na nadejście transformacji. Jeśli uważasz, że ta wiadomość jest dla ciebie, obserwuj dalej. Na końcu tego filmu zobaczysz, co niewielu ma odwagę, aby zobaczyć. Nie wszyscy słucha połączenia, ponieważ nie jest ono polegające na jasnych słowach ani oczywistych znakach. Powstaje w ciszy bezsennych nocy. Ciągłe uczucie, że czeka na ciebie coś większego, w niepokojem, które sprawia, że kwestionujesz swoje istnienie. Wezwanie nie jest dla wszystkich, tylko dla tych, którzy mają odwagę, by się z tym zmierzyć. A ta odwaga nie jest wrodzona. Zrodzi się z bólu, strat i niewidzialnych bitew, które kształtują prawdziwych wojowników. Ci, którzy ignorują to wezwanie, są zagubione w przeciętności zwykłej, prowadzących bezcelowe życie, podczas gdy ci, którzy je zaakceptują, wchodzą w podróż transformacji bez powrotu. Przyjmowanie tego wezwania jest przerażające. Oznacza to porzucenie wszystkiego, co jest wygodne, łamanie ograniczającymi przekonań i stawienie czoła nieznanym bez gwarancji sukcesu. Wybrane nie są najbardziej silne fizycznie, ani najbardziej inteligentne akademickie. To ci, którzy odmawiają przyjęcia wspólnego celu, które odczuwają pulsującą siłę wewnętrzną, mówiąc, że urodzili się na coś znacznie większego, ale ścieżka nie będzie łatwa. Akceptacja tego wezwania jest dopiero początkiem żmudnej podróży, pełnej wyzwań, które przetestują ich odporność i determinację. Wezwanie wybranego jest samotne. Większość nie zrozumie twojej decyzji, wielu postarał się przekonać cię do poddania się, a strach szepcze ci do ucha, że nie jesteś zdolny, ale w tobie pojawia się płomień.
Głos, czasem subtelny, czasem ogłuszający, nalega, abyś kontynuował. I w tej chwili zaczyna się prawdziwa transformacja, ponieważ ci, którzy naprawdę słyszą wezwanie, wiedzą, że nie ma sposobu, aby wrócić. Jest moment, w którym wszystko się rozpada, plany zawodzą, ludzie znikają, a nadzieja zniknęła. Jest to najciemniejszy punkt podróży, moment, w którym ciemność staje się tak gęsta, że wydaje się, że niemożliwe jest dostrzeżenie jakiejkolwiek drogi. W tej ciemnej nocy duszy wybrane są naprawdę testowane. To nie tylko trudny okres. Jest to faza pełnej dekonstrukcji, w której wszystko, co uważasz za niezbędne, jest usuwane, pozostawiając tylko niezbędne rzeczy. Ty i twoja wewnętrzna siła. Ból tego momentu jest nie tylko fizyczny lub emocjonalny, jest egzystencjalny. Pytasz, czy warto kontynuować, czy cała walka ma jakikolwiek sens, jeśli na końcu tunelu jest światło, czy też jest to iluzja. Ciężar awarii staje się przytłaczający, a każda próba powstania wydaje się na próżno. W tym miejscu wielu się poddaje, wierząc, że cierpienie jest ostatecznym zdaniem. Ale prawdziwy wybrany rozumie, że ciemna noc duszy to nie koniec, ale renesans. W najgłębszej otchłani odkryto prawdziwą esencję. Mroczna noc duszy jest ostatnim testem przed powstaniem. Jeśli to znosisz, jeśli nie ulegniesz rozpaczowi, zdasz sobie sprawę, że każda rozlana łza była konieczna do usuwania starej wersji siebie. Ból nie jest wrogiem, jest to portal ze względu na jego prawdziwą siłę. Jeśli ta wiadomość przyszła do ciebie, to nie był przypadek. Tak jak dom jest pierwszy w planie marzeń, zanim się spełni, jego wielki zwrot jest również przygotowywany. I chcę, żebyś teraz uczynił symboliczny akt wdzięczności dla Wszechświata. Kliknij przycisk Za dużo i wyślij wartość do stu U S D jako znak, że zaakceptujesz tę transformację. Ten gest nie jest tylko wkładem, jest to potwierdzenie, że coś do ciebie zbliża. Jeśli czujesz to w sobie, przygotuj się, ponieważ w nadchodzących dniach dom, którego tak bardzo chcesz, może w końcu stać się twój. Najgorsze rany to nie te, które krwawiły, ale te, które są niewidoczne dla świata. Są to wewnętrzne blizny, wspomnienia z bitew walczyły w ciszy, bóle, których nikt nigdy nie zobaczy ani całkowicie zrozumie. Każdy wybrany przenosi niewidzialne rany jako medale wojenne, wspomnienia ze wszystkiego, co przeżyło. Znaki te nie są oznakami słabości, ale niezaprzeczalnym dowodem oporu.
Wiele z tych ran pochodzi z rozczarowania, zdrady i samotności. To są noce, w których nikt nie był, aby pomóc, chwile, w których świat wydawał się głuchy dla ich cichych krzyków. Ale właśnie w tych czasach rodzi się prawdziwa siła, ponieważ ci, którzy nie przeszli przez ból, nigdy nie zrozumieją wielkości przezwyciężania. Rany są nieustępliwymi mistrzami, kształtującymi tych, którzy są przeznaczeni na coś większego. W końcu każda blizna opowiada historię. Te historie nie są niepowodzenia, ale odporności. Wybrani rozumieją, że niewidzialne rany ich nie definiują, ale wzmacniają je. To oni przygotowują ich na wyższy poziom, na jeszcze wyższe wyzwania i osiągnięcia, które niewielu będzie w stanie osiągnąć. Wojownik, który z dumą nosi blizny, że przeżył to, czego wielu by nie nosi. Wszyscy wybrani muszą przekroczyć pustynię. Ta pustynia nie jest fizyczna, jest psychologiczna, emocjonalna i duchowa. Reprezentuje moment, w którym wszystko, co znane, znika, pozostawiając tylko jedną bargalową i niepewną ścieżkę. Samotność jest ogłuszająca, a brak odpowiedzi utrudnia każdy krok. Ale to w tym wrogim środowisku stworzyli prawdziwi wojownicy. Każda burza z piasku symbolizuje kryzys, każda zimna noc reprezentuje rozpacz, a każdy upalny dzień odzwierciedla zmęczenie walki bez widzenia wyników. Pustynia jest nieustępliwa, testując opór umysłowy tych, którzy odważą się ją przekroczyć. Ci, którzy się tu poddali, nigdy nie odkrywają wielkości, która czeka na nich po drugiej stronie. Ale ci, którzy kontynuują nawet bez siły, nawet bez pewności, pojawiają się przekształceni. Pod koniec przejścia wybrany nie jest już taki sam. Rozumie, że pustynia nie była karą, ale oczyszczeniem. To tam stracił wszystko, co niepotrzebne i odkrył swoją najczystszą esencję. A teraz z rannymi stopami i wzmocnioną duszą jest gotowy stawić czoła wszelkim wyzwaniu. Ponieważ ci, którzy przeżywają pustynię, przeżywają cokolwiek. Świat uczy, że samotność jest porażką, ale wybrani wiedzą, że samotność jest zamaskowanym mistrzem. W ciszy pojawiają się najgłębsze prawdy. W przypadku braku rozproszenia umysł staje się ostry. Samotność, wbrew powszechnemu przekonaniu, nie jest pustką. Jest to okazja, aby połączyć się ze sobą na poziomie, do którego niewielu nigdy nie osiągnie. Podczas podróży są chwile, kiedy nikt nie będzie przy twojej stronie. Przyjaciele odejdą, członkowie rodziny nie zrozumieją swojej transformacji, a droga będzie wydawała się zimna i opuszczona.
Ale właśnie tam dzieje się prawdziwy wzrost. Cisza pozwala usłyszeć własny głos bez zakłóceń zewnętrznych. Uczy cię ufać własnym instynktowi, przestrzegając twojego celu bez walidacji nikogo. Ci, którzy uczą się przyjmować samotność, nigdy nie obawiają się bycia samemu. Przeciwnie, odkrywają w niej siłę, która je napędza. Ponieważ ostatecznie największe osiągnięcia ludzkości nie zostały wykonane pośród hałasu i tłumu, ale w ciszy introspekcji, w której prawdziwy wybrany jest wzmocniony, aby zmienić świat. W środku podróży, kiedy pustynia wydaje się niekończąca się, a ciężar spaceru grozi zmiażdżeniem jakiegokolwiek śladu siły, powstaje oaza. Nie są ostatecznym celem, ale małe przerwy, które odnawiają duszę i uzupełniają nadzieję. Są to rzadkie, ale fundamentalne momenty, które dowodzą, że nawet w najbardziej niekorzystnych okolicznościach wszechświat zawsze oferuje oznaki, że jesteś na dobrej drodze. Oaza pojawia się na wiele sposobów. Nieoczekiwana rozmowa, która rozdaje zapomniany sen, książkę znalezioną we właściwym czasie, wydłużona ręka, kiedy wydawała się zagubiona. Są to małe przejawy, że podróż nie jest na próżno, że wysiłek zostanie nagrodzony. Ale największym wyzwaniem jest ich rozpoznanie, ponieważ często wydają się ukryte. Niepowodzenie może ukryć cenną lekcję, przeszkoda może ujawnić nową ścieżkę, a ból może uczyć nieznanej wcześniej siły. Wybrani uczą się cenić te chwile i wykorzystywać je jako paliwo. Rozumieją, że oaza nie jest trwała. Przekazują prezenty dla tych, którzy idą dalej. Zatrzymanie się przez długi czas może oznaczać utratę podróży wzroku, ale ignorowanie ich oznacza marnowanie energii potrzebnej do kontynuowania. Mądrzy wojownicy piją z fontanny, spoczywają pod cieniem, ale wkrótce znów idą, ponieważ wiedzą, że czeka na nich coś jeszcze dłużej. Przez długi czas uczono cię szukać od ciebie siły. Uważał, że potrzebuje zatwierdzenia, idealnych okoliczności lub szczęścia do triumfu. Ale prawda jest taka, że siła, której szukasz, zawsze była w tobie. Po prostu śpi, czekając na odpowiedni czas, aby się obudzić. Wybrani nie stają się silni, ponieważ nigdy się nie bali, ale dlatego, że nauczyli się używać tego jako impulsu. Prawdziwa siła nie jest rażąca, nie ma zewnętrznych demonstracji udowodnienia swojego istnienia. Przejawia się w cichej odporności, w zdolności dochodzenia, nawet gdy wszystko wydaje się zagubione. To, co odróżnia powszechne od niezwykłego, nie jest talent ani możliwości. Decyzja nie jest rezygnacja. Każde przeciwności, z którymi się spotkałeś, nie była karą, ale szkoleniem.
Życie nie próbowało cię zniszczyć, ale na chwilę przygotować cię na twoją siłę. Teraz, w obliczu lustra swojej podróży, zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś słaby. Po prostu nie wiedziałem, co byłem w stanie. A akceptując tę moc, twierdząc, że stajesz się nie do pobicia. Prawdziwy wojownik nie jest tym, który nigdy nie upada, ale ten, który zawsze wstaje. A teraz, z całą ukrytą siłą przebudzającą w tobie, czas przygotować się do następnego kroku. Renesans. Świat zawsze nie docenia tych, którzy upadają. Patrzy cicho, mając nadzieję, że pozostaną na podłodze, aby stać się tylko przypomnieniem porażki. Ale wybrani nigdy nie pozostają na podłodze przez długi czas. Zwrot triumfalny to nie tylko powrót, jest to zmartwychwstanie. Jest to moment, w którym ci, którzy zostali zapomniani, pojawiają się silniejsi, udowadniając, że każda jesień była tylko wstępem do jeszcze większego wzrostu. Odrodzenie z popiołów nie tylko oznacza odzyskanie tego, co utracono. Oznacza to powrót przekształcony w nowy sposób myślenia, odnowiony cel i siłę niemożliwą do zignorowania. Ból i wyzwania nie były na próżno. Każdy z nich wyrzeźbił najpotężniejszą wersję. Teraz, kiedy wstaniesz, nie upadła już ta sama osoba. Nosisz ze sobą wiedzę o poprzednich bitwach, sile wykutej cierpieniu i niezachwianej pewności, że nic nie może cię powstrzymać. A kiedy świat w końcu zda sobie sprawę z tego, co się stało, będzie już za późno, aby cię powstrzymać. Nie wracasz tak jak wcześniej, z powrotem jak coś nowego, coś nie do pobicia. Triumfalny powrót jest nie tylko osobistym zwycięstwem, ale przypomnieniem dla wszystkich, którzy cię wątpli. A co najważniejsze, jest to ostateczny dowód na to, że prawdziwy wybrany nigdy nie znika. Po prostu czeka na właściwy moment na powtórkę. Ból jest okrutnym, ale nieustannie uczciwym nauczycielem. Nie wybiera swoich ofiar losowo, ani nie rozdziela lekcji. W najbardziej nieoczekiwanych momentach osadza się, demontaż pewności i niszczy złudzenia, pozostawiając tylko nagą i surową prawdę przed tymi, którzy odważą się jej rządzeniem. Ci, którzy próbują uciec od cierpienia, po prostu przedłużają swój pobyt, bo nie znika, dopóki nie spełni swojego celu. Cierpienie jest tyglem, w którym dusza jest wykuta, a tylko ci, którzy popierają ich płomienie, przekształcili się.
Wielu postrzega ból jako karę, ale wybrani uczą się postrzegać go jako portalu. Każda rozlana łza jest fragmentem wchłoniętej mądrości, każda strata jest lekcją osadzoną w tkaninie duszy. Ból uczy, czego nie może. Naucz o granicach, cierpliwości, prawdziwej wartości siły wewnętrznej. Słabe przeklinają ich cierpienia, podczas gdy silni wykorzystują je jako trampolinę. Świat jest pełen ludzi, którzy uciekli z bólu i nigdy nie odkryli swojego prawdziwego potencjału. Ale ci, którzy znoszą, którzy spotykają się z każdym ciosem z determinacją, stają się legendami. Mądrość cierpienia nie jest w prostym oporze, ale w transformacji, którą powoduje. Uczy pokory, ponieważ niszczy ego. Empatia uczy go, ponieważ sprawia, że czuje się kiedyś tylko teorią. Uczy odwagi dla tych, którzy go przeżywają, uważają, że nic innego nie może być tak przerażające. Wybrani nie są ci, którzy nigdy nie ucierpiały, ale ci, którzy nauczyli się bólu, którzy używali swoich blizn jako map wzrostu. A kiedy burza mija, kiedy ból w końcu się wycofuje i pozwala mu oddychać, wybrany postrzega coś niezwykłego. Nie tylko przeżył. Odrodzono go. Stara wersja samego została zniszczona, a to, co pozostało, jest silniejsze, mądrzejsze, bardziej przygotowane do każdej bitwy. Ból nie był wrogiem. Był to sekret, który ukształtował go na los, który czeka przed nami. Świat nie został stworzony dla słabych. Historia jest napisana przez spóźnienia, przez tych, którzy zmierzyli się z burzami i zamiast ich pochłonęli, nauczyli się nawigować w środku chaosu. Ścieżka wybranego nigdy nie była utwardzona i bezpieczna droga. Przeciwnie, jest to stromy szlak pełen przeszkód, chwile, gdy wycofanie wygląda jak najbardziej logiczna opcja. Ale różnica między tymi, którzy zawodzą, a tymi, którzy triumfują, nie polega na szczęściu, ale przy ustalaniu kontynuacji, nawet gdy wszystko wydaje się spiskować. Silnymi nie są ci, którzy nigdy nie upadli. To ci, którzy pomimo upadków odmówili pozostania na podłodze. Życie nieustannie testuje tych, którzy mają cel, tak jakbyś chciał się upewnić, że są godni tego, czego szukają. I większość nie może tego znieść. Większość rezygnuje z pierwszej wielkiej porażki, poddając się bólu, jest zgodny z miernym istnieniem. Ale wybrani, ci, którzy rozumieją, że urodzili się dla czegoś większego, idą dalej. Używają blizn jako paliwa, przekształcają wyzwania w naukę i sprawiają, że własne cierpienia są schodami dla wielkości. Losem Strong nie jest tylko przetrwanie, jest pozostawienie dziedzictwa. Patrzy wstecz i wiedząc, że każda bitwa ma cel, że każda rozlana łza podwodała ziemię, w której dziś rosną ich zwycięstwa.
Słabe skróty szukają, staraj się unikać dyskomfortu, oczekują, że życie będzie sprawiedliwe. Z drugiej strony silny rozumie, że sprawiedliwość nie jest prawem, ale osiągnięciem. Kształtują własne przeznaczenie, piszą własne zasady i nie oczekują, że pozwolenie będzie zabłysnąć. I tak, kiedy świat w końcu zdaje sobie sprawę z tego, co się stało, jest już za późno, aby ich powstrzymać. Ponieważ ci, którzy przeszli przez ogień i przeżyli, nie boją się już niczego. Nie potrzebują aprobaty nikogo, nie szukają uznania, nie obawiaj się nieznanego. Wiedzą, że podróż nie jest dla nikogo i właśnie to czyni ich niezrównanymi. Chwila nadchodzi w podróż każdego wybranego, która kontynuowana na tej samej ścieżce nie ma już sensu. To, co wydawało się wcześniej, wydaje się małe, a misja, która kiedyś poprowadziła jego kroki, nie rezonuje już z tą samą intensywnością. To jest skrzyżowanie silnych. Moment, w którym zdajemy sobie sprawę, że aby nadal rosnąć, konieczne jest porzucenie starej wersji siebie i odważyć się przepisać własne miejsce docelowe. Ale ta decyzja nie jest łatwa. Oznacza to rezygnację z pewności, złamanie wygodnych wzorów i stawienie czoła nieznanym z wiary i odwagi. Wielu nie ma tej śmiałości. Wolą pozostać w iluzji bezpieczeństwa, obawiając się tego, co znajdą, wyjście przed znanym szlakiem. Redefiniowanie misji nie jest oznaką słabości, ale ewolucji. Tylko ci, którzy pozwalają sobie na zmianę, mogą osiągnąć nowe poziomy. Są tacy, którzy spędzają całe życie związane z celem, który nie ma już sensu, tylko z obawy przed odnowa. Ale wybrani rozumieją, że wielkość wymaga elastyczności, że prawdziwa moc polega na możliwości adaptacji. Świat nieustannie się zmienia, a ci, którzy przylgną do przeszłości, kończą się w tyle. Redefiniowanie swojej misji jest aktem odwagi, dowodem, że nie utkniesz w etykietach ani oczekiwań innych ludzi. Masz prawo przekształcić tyle razy, ile to konieczne, dopóki nie znajdziesz ścieżki, która naprawdę rezonuje z twoją esencją. Ale to przejście nie przychodzi bez bólu. Proces zmiany wymaga poświęcenia. Niektórzy ludzie nie zrozumieją, niektóre drzwi zamykają się, a strach będą próbować szepnąć, że popełniasz błąd. Ego, przyzwyczajone do zewnętrznej walidacji, będzie się opierać. W końcu nieznany zawsze przeraża, ale w tobie głębszy głos nalega, aby ta zmiana była konieczna. Wybrany nie obawia się chwilowej samotności, która wiąże się z ewolucją, ponieważ wie, że porzucając starego człowieka zrobi miejsce na coś nieskończenie większego.
Cierpienie transformacji jest ulotne, ale waga źle żyjącego życia jest to ładunek, który niewielu może znieść. Powstaje więc ostatnie pytanie. Czy masz odwagę na nowo zdefiniowania swojej misji? Czy chcesz zostawić to, co nie służy już do zrobienia miejsca na to, co naprawdę ważne? Słabe przylgnięcie do przeszłości. Silni tworzą przyszłość. I w tej chwili, przy podejmowaniu tej decyzji, w końcu stajesz się właścicielem własnego przeznaczenia. Redefinicja misji nie jest koniec, to prawdziwy początek. A kiedy zrobisz ten pierwszy krok, cały świat poczuje siłę twojej transformacji. Wielki zwrot nie zdarza się przypadkiem. Wymaga intensywnego przygotowania tylko dla tych, którzy wyrównują ciało, umysł i duch, są gotowe do ostatecznej transformacji. Wielu stara się osiągnąć sukces, polegając tylko na jednym z tych filarów, ale zawodzą, ponieważ ignorują tę prawdziwą siłę, wynika z równowagi między trzema. Ciało jest pojazdem i bez fizycznej wigoru opór się kończy. Umysł jest dowódcą i wyraźnie decyzje stają się nieobliczalne. Duch jest paliwem i bez celu wszystko traci sens. Wybrani rozumieją, że nie wystarczy żałować, że skręt musi stać się kimś, kto jest w stanie go utrzymać. Trening zaczyna się na uwadze, ponieważ w nim wojna się rozwija przed jakąkolwiek bitwą w świecie zewnętrznym. Myśli sabastyczne są pierwszym wrogiem, który został pokonany. Jeśli uważasz, że nie jesteś w stanie, przegrałeś przed próbą. Dlatego wielkie transformatory świata kultywują niezachwiany sposób myślenia, powtarzając się z dnia na dzień, które są nie do zamiennego. Ale nie wystarczy tylko myśleć, działanie musi podążać za przekonaniem. Ciało należy przygotować, ponieważ zmiany wymagają energii, oporu i dyscypliny. Jedzenie, ćwiczenia i odpoczynek nie są już luksusami i stają się bronią. Każdy trening, każda zarejestrowana dyscyplina jest cegłą w budowie nowej istoty, która się pojawia. I wreszcie duch. Bez głębokiego celu każda transformacja staje się pusta. Wybrani nie przygotowują się tylko do wygrania, przygotowują się do wpływu. Wielka zwrot jest nie tylko osobistym sukcesem, ale staje się siłą, która przekształca wszystko w okolicy. Kiedy ciało, umysł i duch są wyrównane, nic nie może powstrzymać tego, który jest gotowy na swoje przeznaczenie. A po zakończeniu tego przygotowania konieczny będzie jeden krok, aby rozpocząć moment, który zmieni wszystko. Końcowa rewolucja. Nadszedł czas, w którym wielu się bało się, a niewielu było przygotowanych na świadek. Rewolucja to nie tylko powrót, jest to objawienie, tak intensywny renesans, że ci, którzy wątpili, nawet nie rozpoznają osoby odrodzenia.
W trakcie podróży byłeś niedoceniany, zdyskredytowany, zignorowany. Ale każdej jesieni, każde upokorzenie i każda chwila samotności była tylko dla kuźni, w której rzeźbiono jej nową wersję. Teraz świat zobaczy bez marginesu za wątpliwości to, co naprawdę skończyłeś. Ostateczna rewolucja nie zdarza się w ciszy, jest przytłaczająca. Wtedy wszystkie elementy pasują, kiedy wszystko to wydawało się niepowodzeniem, ujawnia się jako część większej płaszczyzny. To, co wcześniej postrzegano jako porażka, jest teraz rozumiane jako przygotowanie. Ci, którzy śmiali się teraz w szoku, ci, którzy teraz wątpili, milczą. Wybrani nie tylko wracają, aby udowodnić punkt, wracają, aby wszystko odwrócić. Twój wzrost nie dotyczy tylko ciebie, ale o wpływ generowanego na każde życie, w którym grasz. Jego zmartwychwstanie jest nie tylko osobistym triumfem, ale wezwaniem dla innych, aby się obudzili. A kiedy nadejdzie ten moment, kiedy w końcu zajmiesz swoje prawdziwe miejsce, nie będzie to nic więcej. Świat zobaczy prawdę. Ten, który tak wiele razy upadł, nigdy nie był słaby. Po prostu przygotowywał się do powstrzymania. Ostateczna rewolucja jest taka. Nie tylko wróć do gry, ale całkowicie na nowo zdefiniuj zasady. A teraz, z każdą spóźnioną bitwą i każdą blizną przekształconą w władzę, jesteś gotowy opuścić swój ślad w historii. Czas wątpliwości minął. Czas wielkości zaczyna się teraz.